Wieki temu człowiek znany tylko jako jedyny król zjednoczył wszystkie państwa ludzi, tworząc największe królestwo, jakie znał świat. Szlacheckie rody elfów, klany krasnoludów, a nawet imperium czarnokrwistych patrzyły z zazdrością na rosnącą potęgę pierworodnych, bo tak nazwali się ludzie. Jedyny król nie był w stanie jedynie podbić ludzkich plemion na północy, które pod wodzą Kronosa Kallacha stawiały mu odpór od większego czasu. Wojna była nieunikniona. Nim jednak doszło do wojny z nieposkromnionymi, elfy wykorzystały szansę i zaatakowały królestwo pierworodnych. W ten sposób pomogły tylko jednak stworzyć sojusz ludzi z południa i z północy, gdy ci przyszli swoim pobratymcom na pomoc. Nadszedł czas spokoju i dominacji ludzi. Jednak coraz wyższe podatki i cła narzucane na szlaki handlowe oraz pogardliwe traktowanie innych ras powodowały coraz więcej nienawiści wśród pozostałych potęg. Wkrótce elfy, krasnoludy i czarnokrwiści ustanowili triadę, mając w planach ostatecznie pokonać pierworodnych. Jedyny król jednak tego nie widział. Po ostatniej wojnie z elfami, gdzie spotkał się po raz pierwszy z magią, sam zaczął badać tą dziedzinę. Najbardziej interesowały go magia czasu i przepowiednie. Właśnie w ten sposób zobaczył przyszłość, gdy cały świat był pogrążony w wojnie z siłami mroku. Cała jego uwaga skupiła się na tym, jak temu zapobiec. Gdy zjednoczona triada zaatakowała i nieuchronnie podbiła Imperium Pierworodnych, jedyny król wiedział, że prawdziwy konflikt czeka na niego w przyszłości. Po odprawieniu tajemniczego rytuału pozwolił się zabić dowodzącemu armiami przeciwnika księciu elfów. Kronos Akallach pomścił króla, lecz sam wkrótce zginął od odniesionych ran. Nieposkromnieni wrócili na północ, a Imperium Pierworodnych zostało rozbite. Przez ponad 2 wieki ludzie byli sprowadzeni do roli niewolników, gladiatorów i żołnierzy, których można poświęcić. Ale wtedy wśród zniewolonych pierworodnych zaczęły się pogłoski o 4 tajemniczych postaciach przemierzających krainy. Prorokach zwiastujących powrót jedynego króla przez strumienie czasu. Dzień dobry, nerdy. Przyznam, że chciałem z fluffem dojść gdzieś do początku głównego podręcznika przynajmniej, ale sam się znudziłem tego słuchając, a chciałbym jednak, żeby ten materiał ktoś obejrzał. Jak będzie potrzeba, mogę nagrać materiał o reszcie fluffu z podręcznika i dodatków, ale nie sądzę, żeby kogoś interesowało.
Chronopia to stworzona w 1997 roku przez Target Games młodsza siostra Warzona. Jak na dość krótki czas istnienia doczekała się pokaźnej biblioteki 4 dodatków książkowych i 2 w formie scenariuszy i terenu z tektury. Dodatki oprócz informacji o nowych jednostkach i frakcjach posiadały też fabułę, która posuwała grę do przodu. To wtedy jeszcze było niespotykane w bitewniakach, tak jak teraz, co jest kolejnym dowodem, że Age of Sigmar jest duchowym spadkobiercą Chronopii. A propos podręczników, obiecałem nieopatrznie kiedyś, że po przekroczeniu niesamowitej ilości 100 subskrybentów zrobię jakieś rozdawnictwo, więc później w filmie, jak wymyślę, jak to w ogóle zorganizować, będę rozdawał pakiet głównego podręcznika i 3 pierwszych dodatków w języku polskim wszystko. Zasady to rozwinięcie pierwszej edycji Warzona, czyli naprzemienna aktywacja drużyn i system akcyjny. Przy czym największa zmiana to ilość akcji została zmniejszona z 3 do popularnych teraz 2. Spowodowało to oczywiście lament tych wspaniałych ludzi, którzy uważali, że wyjście za osłonę, strzał i schowanie się z powrotem za róg to doskonała taktyka i wszyscy przy stole wspaniale się bawią grając. Większość grafik stworzył znany i lubiany Adrian Smith i zresztą on i parę innych osób pracowali wcześniej przy grze Lewiatan i widać, że te gry mają trochę wspólnego, zwłaszcza charakterystyczny wygląd ras. A propos ras, Chronopia nadaje im jakiś swój spin, także nie są podobne do wszystkich fantaziarskich mimo podobnych nazw. W podręczniku głównym mamy do wyboru następujące armie. Pierworodnych, odzianych w pancerze ludzi, którzy nienawidzą wszystkich innych ras i robią wszystko, żeby podbić jak najwięcej świata dla jedynego króla. Oddanych, czyli wyznawców mrocznego władcy prowadzonych przez proroków. Tutaj będą wszyscy czarnoksiężnicy, potwory, zombie. Moja ulubiona frakcja, czyli czarnokrwiści, to jest sojusz orków, ogrów i goblinów oraz trolli, ale nie takich typu fantaziarskich, bezmyślnych, zielonych potworów, tylko jest to potężna cywilizacja i kultura wzorowana trochę na Bliskim Wschodzie. Elfy nie stanowią spójnej całości i szlacheckie rody cały czas knują i spiskują między sobą, żeby zyskać jak najwięcej władzy. Jeszcze bardziej podzielone i zróżnicowane są krasnoludy, do tego stopnia, że jeden z ich klanów, Raksempa, całkowicie oddał się mrokowi.
Pierwszy dodatek, Kraina Dwóch Rzek, wprowadził armię Stygijczyków. To przedwieczna cywilizacja gadów, którą przebudził ponownie jedyny król, mając nadzieję, że ich rozprzestrzenienie się powstrzyma armię oddanych. Oczywiście to stworzyło całkiem nowy problem, gdyż Stygijczycy nienawidzili wszystkich innych ras i atakowali je równo. Dodatek opisywał też zasady walki na pustyni. Książka Synowie Kronosa opisywała armię dzikich kuzynów pierworodnych. Co ciekawe, armia miała podział na trzy szczepy, gdzie jeden mógł brać jednostki z armii pierworodnych, a inny z armii oddanych. Podręcznik oprócz rozwinięcia fluffu miał też zasady do walki na mroźnej północy. W trzecim dodatku o tytule Upadła Kraina poznajemy bagienne gobliny. To dzicy kuzyni czarnokrwistych, którzy żyją w głębokiej dżungli i w pewnego rodzaju symbiozie z wielkimi owadami. To kolejny przykład na to, że Chronopia była jednak dość unikalna. Dodatek miał też już tradycyjnie zasady do walki w dżungli. W Labiryncie Krasnoludów nie dostajemy nowej armii, natomiast dostajemy wiele jednostek do już istniejących, oczywiście najwięcej do krasnoludów. W tej książce też są zaawansowane zasady do walki w pomieszczeniach i do walki pod ziemią. Nawet w podręczniku były zamieszczone specjalne karty do losowania niebezpieczeństw, jakie mogą nas spotkać podczas walk w jaskiniach. Zanim przejdziemy do bardzo imponujących tekturowych terenów, które były zrobione do Chronopii, rozkminiłem chyba, jak zorganizować tego giveawaya. Sprawdzałem, jak można komunikować się z ludźmi przez YouTube'a i nie można, więc będziemy to musieli jakoś obejść przez Fejsika. No więc po kolei. Do oddania jest zestaw podręczników do Chronopii, podręcznik główny oraz trzy pierwsze dodatki. Wysyłka paczkomatem i nie wysyłam za granicę. Aby wziąć udział, wystarczy wykonać te 17 nieskomplikowanych kroków. Po pierwsze, polajkować ten film. Nie jestem w stanie tego w żaden sposób sprawdzić tak naprawdę, ale byłoby miło. Po drugie, jawnie subskrybować ten kanał, to jestem w stanie sprawdzić. Tu pewnie ktoś powie, ale zaraz, Christoph, ty horyzontalny przystojniaku, to tylko wszystko po to, żeby zwiększyć liczbę subskrybentów. No i będzie miał rację. Co gorsza, nie prowadzę sklepu związanego z kanałem, czy nie utrzymuję się tylko z YouTube'a, więc liczba subskrybentów jest mi tylko potrzeba do podbudowania kruchego ego. Po trzecie, to słowo dżentelmena, że podręcznik trafi do prawdziwego hobbysty, a nie zaraz na Allegro. Po czwarte i najważniejsze, komentarz pod tym filmem z informacją, po co ci te podręczniki i co byś chciał zobaczyć na tym kanale.
I to w zasadzie tyle. Wynik ogłoszę 6 sierpnia na fanpage'u na Facebooku, do którego link będzie na dole. Zwycięzca będzie wyłoniony drogą losowania, chyba że któryś z komentarzy naprawdę bardzo się będzie wyróżniał. Aha, i rozdawnictwo dojdzie do skutku tylko jeśli przynajmniej 10 osób się zgłosi, więc trzymajmy kciuki. Ale wróćmy do dodatków z terenami, bo są dosyć ciekawe. Pierwszy trójwymiarowy dodatek to Wieża Pierworodnych i jest naprawdę imponująca. Nie miałem niestety żadnej miarki przy sobie, żeby ją zmierzyć, ale widać, jak jest duża przy figurkach. Oprócz samego tekturowego terenu w zestawie też są dwie miniaturki, jedna do oddanych, jedna do pierworodnych. Tych figurek początkowo nie można było dostać w żaden inny sposób. W tej chwili chyba można było je na Prince Augustie jakoś dostać oddzielnie. Piękny teren i do tej pory prezentuje się doskonale. Z Talon Gate dostajemy kolejne dwie figurki. Krasnoluda oraz wojownika Stygijczyków. O ile Wieża Pierworodnych prezentowała się dość okazale, to dopiero tutaj widać, że mieli rozmach. Mimo tworzywa, z jakiego jest wykonany, to jest piękny kawał architektury bitewniakowej. Dobra, trzeba się odnieść do Myrmadona w namiocie. Figurki. Faktycznie figurki do Chronopii potrafią być specyficzne. I do tych, które wyszły na początku, naprawdę trzeba trochę czasu, żeby je pokochać. Natomiast z czasem robiły się lepsze. Na przykład świetne wzory Kevina White'a do Synów Kronosa. Swoją drogą później kontynuował ten trend w Celtosie. To kolejna gra w tych samych klimatach. Albo dziwne, ale ciekawe figurki do bagiennych goblinów. Fajną sprawą w ludkach do Chronopii była dosyć spora ilość dużych modeli i potworów do różnych frakcji. Tu mamy na przykład tak zwaną uroczą maciorę. Wielki model, który na dodatek jest z metalu. Jeden już udało mi się złożyć i to była kupa fanu.
Szczęśliwie większość dużych modeli jest jednak robiona z żywicy, z metalowymi częściami i troszkę lepiej się składa. To jest taki chyba najbardziej charakterystyczny dla Chronopii zestaw z połową kolesia. Oczywiście były i będą inne Chronopie. Po upadku Target Games Excelsior Entertainment wydał drugą edycję Chronopii, ale nie będziemy tu o niej rozmawiać. Powstaje też całkowicie nowa wersja w tej chwili. Na sieci pojawiło się już nawet sporo renderów modeli. Myślę, że warto się tym systemem zainteresować i wszystkie linki wrzucę pod spodem w opisie. No i oczywiście trzeba wspomnieć o Chronopii Empire. Grze, która była gotowa, ale niestety tuż przed upadkiem Target Games. Jest to system w innej, mniejszej skali, a może w większej skali. Nieważne, ma malutkie ludki. Troszkę podobny w tym momencie będzie do Epica czy Warmastera. Gra nigdy nie została wydana, ale szczęśliwie jakiś łobuz dawno temu zeskanował zasady strona po stronie na kiepskim skanerze w pracy i wrzucił do internetu, więc są do ściągnięcia, gdy się poszuka. I to tyle. To chyba najdłuższy film, jaki zrobiłem. Myślałem, żeby kolejny odcinek zrobić jakiś lightowy, na przykład o bitwie pięciu armii, ale pójdziemy naprawdę ambitnie. Cofniemy się w czasie do pierwszej, najważniejszej strategicznej gry, która jest więcej niż grą. Rozgrywek, które stworzyły filozofów i generałów. Do zobaczyska.